Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo dzisiejsze to wydany. Sięgnąłem po inny przekład Biblii, nie ten z piątego wydania Biblii Tysiąclecia, gdzie właśnie czytamy słowo wydany, ale sięgnąłem po Biblię Pierwszego Kościoła i okazuje się, kochani, że tam mamy to zdanie przełożone w inny sposób. A mianowicie, że Chrystus. Odda się. Nie zostanie wydany, tylko odda się. To bardzo do mnie przemawia, gdyż wiele razy podkreślamy właśnie fakt, że Jezus z własnej woli, własnym pragnieniem, z miłości do człowieka wydał samego siebie. Nie został wydany, ale to była jego suwerenna decyzja, że odda się w ręce tych, którzy go zabili, po to, żeby nas odkupić. To była jego decyzja z miłości do mnie i do ciebie. I to jest przepiękne. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i pamiętajcie o wstępniaku niedzielnym.